Yy, bo jest mały przypał. Istnieje pewne ryzyko, że może nam się skończyć jedzenie. W sensie Polsce, nie że nam. I to tak na poziomie czysto technicznym, jak i na poziomie paniki, którą te informacje mogą wywołać. Więc zanim pobiegniecie do sklepów, to poczekajcie chwilę, nie? Jakby posłuchajcie do końca. Chociaż sytuacja nie wygląda najlepiej, bo widzicie, firmy zajmujące się produkcją nawozów stwierdziły, że przestaną to robić. No bo gaz jest bardzo drogi, gazu wykorzystuje się dużo w tym procesie, więc no to się nie opłaca, to się nie opyla, więc trzeba ciąć straty i wstrzymać produkcję. No i to samo w sobie już jest trochę niepokojące, no bo rolnicy potrzebują nawozów, żeby robić jedzenie. Taki uproszczony model gospodarki. Ale to jest taka rzecz z kategorii tutaj skutki odczulibyśmy za jakiś czas, ministerstwo uspokaja, że spokojnie, tutaj nie ma dramatu, więc to jest takie bardzo, no zobaczymy jak się skończy, gdyby nie to, że jest problem dużo bardziej bieżący, a mianowicie to, że okazuje się, że brak produkcji nawozów sztucznych może doprowadzić do braku w żywności tak ogólnie. Branża mięsna, branża nabiałowa, inne branże, całe supply chainy, całe łańcuchy dostaw, to wszystko może się zawalić, bo nie produkujemy nawozów sztucznych. W tym filmie porozmawiamy o tym, co się dzieje, porozmawiamy o tym, dlaczego się dzieje, jak źle jest i o tym, co możemy zrobić, a właściwie czego nie powinniśmy robić. I oczywiście jak zawsze wpleciemy to trochę polityki, no bo jesteśmy kanałem jednak politycznym. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, będzie nam bardzo miło, my dziękujemy patronom i mamy nadzieję, że w tym filmie dźwięk działa. Nie jak w poprzednim, który robiliśmy tydzień, tylko po to, żeby okazało się, że dźwięk się wywalił. Bardzo to przepraszamy. Bez znaczenia, bo się wkurzamy, jak o tym myślimy. Grupa Azoty, Anwil i inne mniejsze zakłady wstrzymały, tudzież bardzo mocno ograniczyły produkcję nawozów. No i ta informacja wywołała lekką panikę. Najpierw odpalili się rolnicy. No bo jak można się domyślać, no oni z nawozów korzystają bardzo dużo. Bo dodatkową kontrowersją w tym wszystkim jest to, że te zakłady wstrzymały tą produkcję praktycznie z dnia na dzień, nie informując absolutnie nikogo, co no wiecie, też jest taką średnią sytuacją, bo jednak fajnie było, gdyby rynek miał czas, żeby się przygotować jakkolwiek na to, co się dzieje. No więc trochę nieładnie, ale na szczęście do ogarnięcia sytuacji został wysłany sam on, Jacek Sasin, więc możemy czuć się bezpiecznie. A tak na serio, to pewnie zapytacie, czemu ograniczyli tak z dnia na dzień te dostawy. No widzicie, tłumaczą się tym, że bardzo mocno do góry poszły ceny gazu, co jakby zauważyliśmy raczej wszyscy. Tylko wiecie, też dla przemysłu te ceny są inne niż dla odbiorców końcowych i to są naprawdę chore ceny. Mówi się o wzrostach o parędziesiąt procent z tygodnia na tydzień. No jakby wykresy o tym, ile gaz kosztuje w różnych państwach teraz biją rekordy popularności. Wiadomo, jest to wynik tego, co robi Putin w tym momencie, a właściwie Gazprom, który to no tak sprawdza sobie, jak Europa radzi sobie bez gazu i czasem trochę gazu puści, czasem nie puści, czasem puści bardzo mało, a kiedy indziej bardzo mało. No i ceny na rynku wariują. No i przez to, że gaz staje się towarem luksusowym, no to de facto państwo, no bo te spółki należą do państwa albo bezpośrednio, albo pośrednio, na przykład przez Orlen, no stwierdziło, że nie będziemy takiego produktu luksusowego marnować na jakieś tam nawozy. No bo wiecie, nawozy, no Po, po, po co to? Po co to? A do tego ministerstwo stwierdziło, że słuchajcie, też nie ma sensu robić paniki. My mamy nawozy, które starczą nam na ten sezon, a później się po prostu zrobi więcej, jak będą potrzebne. Przypominam, że w tej chwili na magazynach grupy Azoty jest dużo więcej nawozów niż w porównywalnym okresie ubiegłego roku, więc spokojnie te nawozy będzie można nabywać. Grubo ponad sto tysięcy ton jest na magazynach i jeszcze są u dealerów, którzy są autoryzowanymi sprzedawcami grupy Azoty. Mam nadzieję, że po tych przeglądach technicznych, tak to nazwijmy, sytuacja z gazem się uspokoi I produkcja nawozów powróci. Na sezon jesienny nawozów wystarczy, natomiast musimy pamiętać o przyszłości i o tym, jak to będzie wyglądało na wiosnę. No i w teorii to brzmi dobrze. W praktyce rodzi się tylko pytanie, czy ministerstwo zakłada, że ceny gazu teraz są wyższe, kiedy nie grzejemy gazem, niż będą zimą, kiedy gazem będziemy grzać, jak i cała Europa, i gazu może fizycznie braknąć. Bo wiecie, fajnie, że mamy Baltic Pipeline, tylko na razie tak średnio z zakontraktowanym gazem, który mógłby przez niego płynąć. No tutaj zostaje pytanie, kiedy gaz będzie droższy? My mamy pewną teorię, ale dobra, załóżmy, że ministerstwo to dobrze przekalkulowało, wie co robi i faktycznie wszystko się uda i będzie git. Tylko widzicie, to jest założenie, które nie pokrywa się do końca z dalszą częścią historii, którą chcemy wam przedstawić. Bo widzicie, ten problem z nawozami w kontekście rolnictwa to jest trochę jak zmiany klimatu. Czyli czy może nas dojechać? Jak najbardziej, ale to będzie, za, to będzie długo od teraz, więc w sumie to czym się przejmować, nie? Jakby zapomnijmy. Jak zamkniemy oczy, to się nic nie wydarzy. Ale na nieszczęście to podejście może nie zadziałać, bo mamy problem wynikający dokładnie z tej samej sytuacji, dużo bardziej realny i dużo bliższy. Taki wiecie, bardziej, bardziej nas tak dotyka i nas tak dźga patykiem może, bardziej taki jest trochę niepokojący i irytujący. Bo przerwanie produkcji nawozów uruchomiło domino, którego chyba nie spodziewały się osoby, które tą decyzję wydawały, a przy okazji domino, którego, jak w tym memie, ostatni ten klocek jest taki bardzo duży, a nasze twarze leżą pod nim. Można po prostu bardzo mocno uderzyć w twarz ta decyzja. Bo widzicie, fajnie, że mamy potencjalne nawozy. Problem polega na tym, że przy produkcji nawozów są robione też inne rzeczy, takie wiecie, nazwijmy to nawet wręcz odpady, ale odpady, które są bardzo przydatne w reszcie przemysłu i w dużym uproszczeniu, i w dużym skrócie, na koniec dnia mamy tak, że z produkcji nawozów otrzymujemy C O dwa. Z tego co pamiętam z chemii chodzi o dwutlenek węgla. No i wiecie, dwutlenek węgla no to nie za bardzo przez jakiekolwiek firmy był składowany, bo w sumie no to nigdy nie było takiego podejrzenia, że może go zabraknąć, tak, no to jest dwutlenek węgla, mamy w Polsce dużo węgla, chyba o to chodzi. Jak coś to się poddycha dużo, nie? W sensie o co chodzi? Ale jednak jest to dużo większy problem. Jakby dobrze, to nie my zarządzamy energetyką Polski i zasobami takimi jak dwutlenek węgla. Pytanie brzmi, czy dobrze robią to osoby, które to robią, ale to już inna sprawa. Więc tak jak mówimy, no nikt nie spodziewał się, że może go zabraknąć, ale ostatnie czasy zaskakują nie tylko drogowców i wszyscy wydają się być zawsze zaskoczeni wszystkim, co się dzieje. Bo okazuje się, że bez tego dwutlenku węgla to dużo branż ma absolutnie przerąbane. Jeden z największych w Polsce producentów piwa stwierdził, że musi wstrzymać produkcję, bo nie ma dwutlenku węgla. I kiedy już my jako studenci byliśmy przerażeni, okazało się, że inny producent piwa odzyskuje dwutlenek węgla jakoś z procesu i zapewnia, że będzie miał piwo, więc jakby my przeżyjemy, bo wiecie, hehe, student piwo, <laughs> Śmiesz, śmieszne, prawda? Hehe, student piwo. O tyle reszta ludzi może mieć przerąbane, bo dla nich nie będzie jedzenia, dla takich normalnych ludzi, nie student, hehe, piwo. Bo realnie zagrożona jest branża mleczarska i branża produkcji mięsa. No i te branże za pomocą, wiecie, różnych stowarzyszeń, które skupiają producentów i różnych dużych firm, no komunikuje, że tak tego dwutlenku węgla to im wystarczy tak może na parę dni, tak optymistycznie, a potem będzie trochę przypał, bo na koniec dnia może tych produktów fizycznie na półkach zabraknąć, plus jeśli te wszystkie taśmy produkcyjne i całe procesy zostaną wstrzymane, to nie jest tak, że można je od tak odpalić z powrotem, tylko wiecie, to jak to się zatrzyma, to potem trzeba na przykład tą sytuację ratować dłuższy czas, więc wiecie, taka chwilowa przerwa może potem na jakiś czas w ogóle to wszystko wstrzymać i robić problemy. I cała ta sytuacja strasznie przypomina nam amerykański scenariusz z czasów pandemii, który warto chyba byłoby przytoczyć, bo tam była taka bardzo głośna sprawa, że w pewnym momencie w Stanach fizycznie zaczęło brakować mięsa i wiecie, jakby wielkie sieciówki były Zamknięte, bo nie miały mięsa. A wszystko dlatego, że w tym łańcuchu dostaw takim, nie? Łańcuchy dostaw są ogólnie bardzo ważne na świecie. Zerwała się jedna nitka, czy tam zerwało się jedno ogniwo w postaci takich przetwórni, w których były bardzo duże problemy z kowidem. No i osoby, które tam pracowały, no nie mogły nagle zacząć pracować i tak dalej. Więc skończyło się na tym, że fizycznie w sklepach i sieciówkach nie było mięsa, a z drugiej strony hodowcy zabijali tonę zwierząt, które musieli zakopywać w masowych grobach, bo by nie miało kto tego odebrać, nie? A nie było ich stać, żeby na przykład je karmić, bo to się coś tam im ekonomicznie nie zgadzało. I po prostu słysząc tego typu rzeczy w Polsce i tak patrząc na to, co się dzieje, coraz bardziej widzimy podobny scenariusz, nas trochę niepokoi. Tylko tym razem nie zrobi tego pandemia, a brak produkcji nawozów, z których jest potem dwutlenek węgla w jakichś procesach. Czy z produktów pochodnych, czy tam odpadów. Trochę bardziej randomowe. Ale właśnie a propos tych łańcuchów dostaw, bo z jednej strony oczywiście korzysta się z tego C O dwa właśnie w tych procesach tworzenia mięsa, tworzenia nabiału i tak dalej, ale okazuje się, że C O dwa wykorzystuje się do jeszcze jednej rzeczy. I to rzeczy, która naprawdę będzie miała przełożenie na caluteńki łańcuch dostaw, nie tylko na pojedyncze branże. Bo problem pojawił się w branży suchego lodu. Ja wiem, jak to brzmi. Ten odcinek jest dziwny. Ale ludzie z tej branży mówią o absolutnym Armagedonie, chaosie i panice na rynku, o tym, że ludzie walczą o dostawców, że większość firm się zamyka, no bo oni za bardzo mogą coś robić, tam mają przestój w pracy, że jak komuś udało się ogarnąć dostawy C O dwa z zagranicy, to w ogóle jest teraz panem podwórka i niektórzy podnoszą sobie ceny, wiecie, z sześciu złotych na dwadzieścia, bo czemu nie? Bo okazuje się, że C O dwa jest potrzebne do robienia suchego lodu. I teraz zapytacie, po co nam suchy lód? Tu są dwie odpowiedzi. Jedna moja ulubiona absolutnie z najlepszego artykułu, który przeczytaliśmy do tego filmu, jest taka, że suchy lód jest potrzebny na weselach, bo z niego się robi dym. No i to jest główny problem, z tego co rozumiemy. Jest też taki mniejszy drugi jak to, że suchy lód jest potrzebny w transporcie żywności, leków, szczepionek. Jak macie transplantację, to w sobie też czymś musi to serce jechać i tak dalej, i tak dalej. Jest całkiem dużo rzeczy, które muszą w suchym lodzie przebywać, bo jest całkiem potrzebny, kiedy chodzi o chłodzenie rzeczy tak z punktu A do punktu B. Więc z jednej strony wiadomo, jest tutaj problem z całymi dostawami żywności, leków i tak dalej. Z drugiej jest dym na weselach, więc to też nie są przelewki, więc no jest realny problem. I naprawdę ilość rzeczy, która może się zawalić przez to, że po prostu rząd stwierdził, że no, nie będziemy produkować nawozów, bo to się fizycznie nie opłaca. Jakby rozumiemy rachunek ekonomiczny, ale wiecie, no problem polega na tym, że w tym wypadku jednak możemy na tym więcej stracić tak w całej gospodarce <laughs> niż tym, że po prostu państwo trochę straci, czyli wszyscy trochę stracimy na produkcji tych nawozów. I, i no to jak czegoś nie zrobią, to możemy się obudzić w niefajnej sytuacji. Na szczęście jest Sasin. Chociaż to też uważamy za całkiem zabawne, bo ten fragment zaczęliśmy od, wiecie, zmian klimatycznych, katastrofy klimatycznej i w sumie, no jakby się nad tym zastanowić, to to jest trochę problem. To jest trochę problem, że nie pomyśleliśmy o tym wcześniej. Gdyby cały świat zamiast walać C O dwa do atmosfery oddawał je polskiemu biznesowi, to jednocześnie nasz biznes by nie upadł i nie miałby problemów i nie byłoby problemów z klimatem. To jest naprawdę win-win, ale nikt o tym nie pomyślał wcześniej. Ale na koniec zostaje ważna sprawa i teraz tak serio o tym mówimy. Bo najgorsze, co można zrobić teraz, to wpaść w panikę prawdopodobnie. Mieliśmy ostatnio przykład cukru. Wpadnięcie w panikę po prostu sprawiło, że było dużo memów i ludzie dużo płacili za cukier. Tu może być trochę poważniej. Pamiętamy, jak wyglądała sytuacja z paliwem na początku wojny, kiedy to poleciały fake newsy o tym, że paliwo się kończy i co się stało? Paliwo zaczęło się kończyć, bo ludzie zaczęli tankować więcej niż normalnie, a jakby no To nie jest przewidziane, że nagle ludzie zaczną tankować jak chorzy, więc paliwo zaczęło się fizycznie kończyć i mieliśmy samo spełniającą się przepowiednię. Więc teraz też trzeba o tym pamiętać, że jeśli w jakimś sklepie nie będziecie widzieć mięsa, to jeszcze niekoniecznie znaczy, że już wszystko się zawaliło i trzeba zacząć panikować. To może oznaczać po prostu tyle, że była albo dobra wyprzedaż, albo ludzie rzucili się do zakupów, bo uznali, że na pewno coś złego się stanie. Albo kurczak się skończył. No ciężko powiedzieć. Więc wiecie, jakby my rozumiemy z jednej strony, że faktycznie sytuacja nie wygląda dobrze i trzeba coś bardzo szybko wykombinować, ale może po prostu rząd uruchomi z powrotem produkcję nawozów, może jakkolwiek to ogarną. Miejmy nadzieję, albo faktycznie jest przypał i może jednak trzeba zacząć panikować. Więc żeby wiedzieć, czy panikować, czy nie, no to dajcie nam suba, dajcie lajka, żebyśmy mogli wam poinformować, że e, dobra, czas na panikę, biegnijcie kupować co macie. Ale na razie spokojnie, odpalcie sobie inny film, wychillujcie, wbijcie na Instagrama, tam są newsiki. My dziękujemy serdecznie naszym patronom, też zachęcamy do zerknięcia w naszego Patronite'a, bo właśnie, wiecie, też musimy zrobić zapasy. A poza tym staramy się starać dla was. Cześć!